Cześć wszystkim! Zauważyłem, że 85,4% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko 14,7% jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność.
Lena siedziała na krawędzi urwiska, gdzie kamienie były ostre jak klingi, a wiatr smagał jej twarz bez litości. Dolina poniżej tętniła życiem, światła wioski rozbłyskiwały w ciemności, dzieci biegały jeszcze między chatami, a ogniska rozświetlały nocne niebo. Ale dla niej ten widok był pusty, odległy i obcy. To już nie był jej dom. Jej imię wymazano ze śpiewów, jej twarz usunięto z rytuałów, a wspomnienie o niej wśród współplemieńców obróciło się w szept pełen strachu. Odrzucono ją, bo była zbyt silna, bo jej ciało i duch przewyższały innych. Zamiast dumy wzbudziła lęk. Zamiast uznania spotkała ją nienawiść. Łzy cisnęły się do oczu, lecz nie pozwoliła im płynąć. Jej duma była ostatnią tarczą, której nikt jej nie odebrał. Moc, którą nosiła w sobie, była ciężarem, ale także jedynym, co chroniło ją przed rozpadem. I wtedy usłyszała krok za sobą, niepasujący do kroków, które znała. Był cięższy, wolniejszy, obcy, jakby należał do kogoś, kto nie bał się zbliżyć do miejsca, które wszyscy omijali. Odwróciła głowę i ujrzała go. Człowieka. Piotr stał kilka kroków dalej, ubrudzony kurzem, z rozerwanym rękawem i spojrzeniem, w którym nie było strachu, a jedynie ciekawość. Był rozbitkiem, którego statek roztrzaskał się na równinach 3 dni wcześniej. Widział ją wcześniej, z daleka, gdy walczyła z burzą, unosząc kamienne głazy, by ratować jedyne schronienie. Siedzisz tu sama, powiedział cicho, jakby nie chciał spłoszyć ciszy. Wyglądasz, jakbyś należała do tego miejsca, a jednocześnie była z niego wygnana. Lena chciała go odpędzić. Każdy, kto próbował się zbliżyć, prędzej czy później odwracał się z pogardą. Ale w jego oczach było coś, czego nie znała, spokój, który nie wynikał z niewiedzy, lecz z decyzji. To nie twoja sprawa, odparła ostro, jednak głos zadrżał jej lekko. Piotr usiadł obok, nie bacząc na ostre kamienie, i spojrzał w dół na wioskę. Kiedy upadłem tutaj, myślałem, że świat mnie pożre. A teraz patrzę i widzę, że to miejsce próbuje pożreć ciebie. Jej serce zabiło szybciej. Jego słowa trafiły prosto w ranę, którą od dawna ukrywała. Odwróciła wzrok, ale poczuła, jak jej gardło ściska się od emocji, które próbowała dusić w sobie od miesięcy. Oni wyrzucili mnie, wyszeptała, bardziej do siebie niż do niego. Bały się mnie nawet dzieci. Mówili, że jestem przekleństwem, że moja siła sprowadzi zgubę. Piotr odwrócił się ku niej, a w jego oczach zabłysło coś, co niemal ją sparaliżowało. Nie było tam litości. Nie było strachu.
Było tylko szczere uznanie. A ja widzę w tobie dar. Jesteś idealna taka, jaka jesteś. Idealna dla mnie. Słowa zawisły między nimi, ciężkie jak burza, ale jednocześnie rozgrzewające jak ogień w zimną noc. Lena poczuła, że mur, który wokół siebie zbudowała, zaczął pękać. Po raz pierwszy od dawna nie czuła się sama. Pierwsze dni, które spędzili razem, były pełne ciszy i niepewności. Lena nie przywykła do obecności drugiej osoby. Każdy krok Piotra, każdy jego gest przypominał jej, że nie jest już sama, a to wywoływało w niej dziwne napięcie. W jej świecie samotność była tarczą, a teraz ktoś próbował ją odłożyć na bok. Ogień, który rozpalili w skalnej grocie, trzaskał cicho, rzucając długie cienie na ściany. Lena siedziała naprzeciw Piotra, uważnie obserwując jego ruchy. Zauważyła, jak starannie układa drewno, jak dmucha w płomienie, by podsycić żar. Jego dłonie, nieprzywykłe do surowości tego świata, były już poranione i obtarte, ale on nie narzekał ani słowem. Dlaczego nie boisz się mnie? Zapytała nagle, jej głos odbił się echem od ścian. Piotr spojrzał na nią, jakby pytanie było czymś oczywistym. Bo widzę w tobie coś więcej niż siłę. Widzę samotność, którą znam aż za dobrze. To zdanie zaskoczyło ją bardziej niż przypuszczała. Samotność była jej przekleństwem, a on wypowiadał to słowo tak, jakby była to wspólna tajemnica. Milczała, lecz wewnątrz niej coś drgnęło. Następnego dnia szli razem przez górską ścieżkę. Piotr próbował dotrzymać jej kroku, choć każdy jego ruch zdradzał zmęczenie. Mimo to nie poddawał się. Lena zatrzymała się w końcu i podała mu rękę, by pomóc mu wspiąć się na stromy głaz. Jej dłoń, mocna i pewna, zamknęła się wokół jego dłoni, a on poczuł siłę, która nie była groźna, lecz budząca zaufanie. Wieczorem, kiedy zatrzymali się przy strumieniu, Piotr opowiedział jej o swoim świecie. Mówił o ziemi, o miastach pełnych światła, o dźwiękach muzyki, które płynęły nocą po ulicach, o smakach i zapachach, które były dla niej czymś niepojętym. Lena słuchała w ciszy, pozwalając, by obrazy, które malował jego głos, rozświetlały mrok jej myśli. Brzmi jak bajka, wyszeptała, patrząc w wodę. Jak miejsce, w którym nie ma miejsca dla kogoś takiego jak ja. Piotr uśmiechnął się delikatnie. Myślisz, że twoja siła czyni cię obcą? W moim świecie właśnie tacy ludzie zapisują się w pamięci. Ty byś tam nie była wyrzutkiem. Byłabyś kimś wyjątkowym. Te słowa uderzyły w nią mocniej niż wszystkie ciosy, które kiedykolwiek otrzymała. Spojrzała na niego, chcąc dostrzec choć cień kłamstwa, ale w jego oczach zobaczyła jedynie prawdę. Tamtego wieczoru, gdy ogień znów rozświetlał ich twarze, Lena poczuła, że mur wokół jej serca kruszy się jeszcze bardziej. Nie wiedziała jeszcze, czym stanie się dla niej Piotr, ale wiedziała jedno: po raz pierwszy od dawna zaczynała wierzyć, że jej los nie jest przekleństwem.
Noc była ciężka, a powietrze przesycone niepokojem. Lena spała czujnie, jak zawsze, z ręką opartą o skałę, gotowa w każdej chwili zerwać się na nogi. Piotr, choć zmęczony, nie mógł zmrużyć oka. W głowie miał obrazy obcej planety, która zamiast dać mu schronienie, wystawiła go na próbę. Leżał bez ruchu, słuchając oddechu Leni, gdy nagle dostrzegł coś, co ścięło mu krew w żyłach, ślad na ziemi, świeży i wyraźny, tuż przed wejściem do jaskini. Zbliżył się cicho, przykucnął i przejechał palcami po ziemi. Od razu poczuł, że to nieprzypadkowy znak. To była stopa wojownika, ciężka, zbyt regularna, by należała do zwierzęcia. Poczuł chłód przebiegający po plecach i natychmiast obudził Lenę. Oni tu byli, szepnął, a jego głos brzmiał ostrzej niż zwykle. Ktoś nas śledzi. Lena poderwała się gwałtownie, jej oczy zapłonęły tym samym ogniem, który Piotr widział w niej tamtej nocy, gdy pierwszy raz rozmawiali. To nie był strach. To był gniew. Zwiadowcy, powiedziała cicho, a jej szczęki zadrżały od wspomnienia. Wysłali ich, żeby upewnili się, że nigdy nie wrócę. Piotr przyglądał się jej w milczeniu, widząc, jak jej twarz twardnieje, a ramiona napinają się jak u drapieżnika gotowego do skoku. To była inna Lena niż ta, którą widział przy ogniu, gdy mówiła o swoim bólu. Teraz widział wojowniczkę, którą jej wioska próbowała zniszczyć. Ruszyli powoli w stronę lasu, gdzie ślady prowadziły głębiej, w ciemność. Każdy krok Leni był pewny i cichy, jakby znała każdy kamień i każde drzewo. Piotr, choć mniej wprawny, trzymał się blisko, ucząc się od niej w locie. Wkrótce dotarli do miejsca, gdzie dym z dogasającego ognia unosił się w powietrzu. Obóz zwiadowców. Lena zatrzymała się, a jej dłoń mimowolnie sięgnęła po kamień, gotowa rzucić. Piotr położył jej rękę na ramieniu. Poczekaj, wyszeptał. Oni nie wiedzą, że wiemy. To daje nam przewagę. Spojrzała na niego z niedowierzaniem, a potem zrozumiała, co chce jej przekazać. Nie chodziło o to, by od razu rzucić się do walki. Chodziło o to, by być mądrzejszym, nie tylko silniejszym. Ukryci w cieniu obserwowali, jak trzech zwiadowców szeptało coś między sobą. Ich postawa zdradzała nerwowość, bali się tego, co mieli zrobić. Lena czuła, jak jej serce bije coraz mocniej. Była gotowa zmierzyć się z nimi, ale w głębi duszy nie chciała, by Piotr zobaczył jej mrok, który zawsze towarzyszył walce. Oni nie zatrzymają się, dopóki mnie nie znajdą, powiedziała cicho, nie odrywając oczu od obozu. Ale jeśli my znajdziemy ich pierwsi, mamy szansę. Piotr skinął głową, a w jego spojrzeniu zobaczyła determinację, której się nie spodziewała. Nie był wojownikiem.
Nie miał jej siły ani szybkości. A jednak w tej chwili był gotów stanąć u jej boku, niezależnie od tego, co ich czekało. Lena poczuła, jak w jej sercu rodzi się coś, czego dawno nie znała, świadomość, że nie jest już samotnym cieniem w mroku. Miała kogoś, kto widział w niej nie potwora, lecz sojusznika. I ta myśl dała jej więcej odwagi niż wszystkie bitwy, jakie stoczyła do tej pory. Świt zastał ich na górskiej ścieżce. Chłód poranka wciskał się pod skórę, a mgła otulała krajobraz jak srebrzysty całun. Lena prowadziła drogą, którą znała od dzieciństwa, unikając miejsc, gdzie zwiadowcy mogli zastawić sidła. Każdy jej krok był pewny, jakby pamięć ciała podpowiadała jej, gdzie postawić stopę, aby uniknąć pułapki. Piotr podążał za nią, zmęczony, ale skupiony, starając się dorównać jej tempu. Podczas wędrówki rozmawiali niewiele, jednak między nimi narastało porozumienie, które nie potrzebowało wielu słów. Lena znała siłę swojego ciała i zwinność, które ratowały ją w najcięższych chwilach. Piotr wnosił coś innego, umiejętność przewidywania, znajomość logiki i taktyki, której ona nigdy nie musiała się uczyć. Razem tworzyli coś, co zaczynało przypominać równowagę. Zatrzymali się w jaskini, której wejście ukrywały splątane korzenie. Lena rozpaliła ogień, a Piotr rozłożył prowizoryczne schronienie, wykorzystując gałęzie i kamienie. Jego ruchy były powolne, ale metodyczne. Lena obserwowała go w milczeniu, dostrzegając, że choć nie miał jej siły, nadrabiał cierpliwością i sprytem. W twoim świecie uczą takich rzeczy? Zapytała nagle. Piotr uśmiechnął się pod nosem. Niedokładnie. Uczą nas, jak przetrwać w innych warunkach. Ale to samo można przenieść tutaj. Jeśli rozumiesz otoczenie, możesz nim kierować. Zaskoczyło ją to. Ona zawsze polegała na sile, na instynkcie. On patrzył inaczej, widział otoczenie jak układanka, w której każdy element miał swoje miejsce. Kiedy noc ponownie zapadła, siedzieli przy ogniu, a cisza między nimi była spokojna, niemal kojąca. Lena podniosła spojrzenie i ich oczy spotkały się po raz pierwszy w pełnym świetle płomieni. W jego spojrzeniu nie było strachu ani dystansu. Była tylko pewność, że chce być obok niej. Jej dłoń, mimowolnie drżąca, przesunęła się bliżej. Nie musiała długo czekać, jego ręka powędrowała w jej stronę. Spotkali się gdzieś po środku, a ich palce splotły się naturalnie, jakby to było coś oczywistego, coś, co od dawna było zapisane w losie. Nie jesteś już sama, powiedział cicho. Lena zamknęła oczy i poczuła, jak jej serce bije szybciej, ale tym razem nie z gniewu, ani ze strachu. To było uczucie, którego dawno nie znała, bezpieczeństwo, które nie rodziło się z siły mięśni, lecz z obecności drugiego człowieka. W ciemności jaskini ich dłonie trwały splecione, a świat na zewnątrz mógł się walić i rozpadać, lecz w tej chwili dla niej liczyło się tylko to jedno, że po raz pierwszy od wielu lat ktoś nie traktował jej jak potwora, lecz jak kobietę. Świt wstał czerwony jak ostrze rozgrzane do białości.
Lena obudziła się pierwsza, słysząc dźwięki, których nie powinno być w tej części gór, zgrzyt metalu, cichy trzask gałęzi łamanych przez ciężkie stopy. Już wiedziała, zanim spojrzała na Piotra, że pościg ich odnalazł. Są blisko, szepnęła, a jej głos nie drżał ani przez moment. Piotr poderwał się z miejsca, sięgnął po kij, który przygotował poprzedniego dnia. Wiedział, że to żadna broń w porównaniu do tego, czym dysponowali zwiadowcy, ale nie zamierzał stać bezczynnie. Nie zdążyli zrobić więcej niż kilka kroków, gdy pierwszy z napastników wyskoczył zza skały. Rzucił się na Piotra, celując ostrzem w jego bok. Świat na chwilę zwolnił. Lena zobaczyła, jak człowiek, który dopiero co pojawił się w jej życiu, staje naprzeciw śmierci. Krzyk wyrwał się z jej gardła szybciej, niż zdążyła pomyśleć. Ruch był instynktowny. W sekundę znalazła się przy nim, jej ręka chwyciła przeciwnika za kark i szarpnęła tak mocno, że mężczyzna upadł jak bezwładna lalka. Ostrze wypadło mu z dłoni, brzęknęło o skałę. Napastnik jęknął, ale Lena powstrzymała się od zabicia go. Jej ciało drżało od napięcia, oczy płonęły dzikim gniewem. Wtedy poczuła dotyk na ramieniu. Piotr, jeszcze z szeroko otwartymi oczami, patrzył na nią bez cienia strachu. Jego dłoń była ciepła, pewna, spokojna. Nie jesteś taka jak oni, powiedział cicho. Nie musisz być. Ty wybierasz swoją drogę. Jej serce biło jak oszalałe. To jedno zdanie przebiło się przez wszystkie lata, gdy wmawiano jej, że jest potworem. Zatrzymała się, zaciskając pięści, aż krew napłynęła do palców. Wreszcie wypuściła oddech, pozwalając, by gniew odpłynął, choć na chwilę. Kolejni zwiadowcy pojawili się na ścieżce, gotowi do walki. Lena stanęła przed Piotrem, jej sylwetka była tarczą, której nie dało się złamać. Ale tym razem coś było inne, nie walczyła już tylko za siebie. Każdy ruch, każdy krok, który stawiała, miał teraz sens większy niż własne przetrwanie. Chroniła kogoś, kto zobaczył w niej więcej niż siłę. Starcie trwało krótko, ale intensywnie. Dwóch napastników cofnęło się, widząc jej nieustępliwość, trzeci próbował podejść Piotra, lecz Lena była szybsza. Choć mogła ich zniszczyć, zatrzymała się na granicy, której nigdy wcześniej nie potrafiła znaleźć. Nie chciała krwi. Chciała tylko wolności. Kiedy w końcu cisza zapadła, a przeciwnicy rozproszyli się w popłochu, Lena i Piotr zostali sami, otoczeni oddechem własnego zmęczenia. Ogień w jej oczach wciąż płonął, lecz teraz nie była to furia, to była determinacja. Piotr podszedł bliżej, spojrzał jej prosto w twarz, uśmiechnął się lekko, mimo zadrapań i kurzu. Widzisz? Powiedział. Ty nie jesteś przekleństwem. Jesteś ich strachem, a moją nadzieją.
Lena spuściła wzrok, próbując ukryć wzruszenie, które ścisnęło jej gardło. Jeszcze nigdy nikt nie wypowiedział do niej takich słów. W tej chwili wiedziała, że już nigdy nie będzie mogła wrócić do samotności. Dolina, w której się zatrzymali, była pozornie spokojna. Z wysokich skał spływał wodospad, tworząc jezioro o powierzchni gładkiej jak lustro. Lena i Piotr odpoczywali tam przez chwilę, lecz spokój nie mógł trwać długo. Już od kilku dni wiedzieli, że wioska nie poprzestanie na zwykłych zwiadowcach. W końcu nadszedł moment, w którym ich obawy stały się rzeczywistością. Wieczorem ziemia zadrżała. Echo niosło się po górach jak dudniący bęben zwiastujący katastrofę. Lena zesztywniała, nasłuchując. Jej twarz stężała, a dłonie zacisnęły się mocniej na kamieniu, którym odruchowo się podparła. Oni ją wypuścili, wyszeptała. Bestię, którą trzymają na łańcuchu, by straszyć nawet własne dzieci. Piotr spojrzał na nią pytająco, lecz szybko zrozumiał, że nie była to metafora. W jego oczach nie było przerażenia, lecz rosnąca determinacja. Kiedy stworzenie wyłoniło się z mroku, jezioro zadrżało od jego ciężkich kroków. Olbrzymie, pokryte pancerzem przypominającym obsydian, o oczach jarzących się czerwonym blaskiem, wyglądało jak koszmar, który przybrał ciało. Wioska wysłała coś, co miało zniszczyć Lenę raz na zawsze, coś, czego bali się nawet wojownicy. Lena cofnęła się o krok, a jej oddech przyspieszył. Przez ułamek sekundy w jej sercu pojawił się strach, który próbowała ukryć. Piotr jednak to zauważył. Stanął obok niej, bez broni, bez ochrony, jedynie ze spojrzeniem pełnym pewności. Jeśli masz walczyć, nie będziesz walczyć sama, powiedział spokojnie. Razem. To jedno słowo wstrząsnęło nią bardziej niż ryki bestii. Nikt nigdy nie chciał stanąć przy niej w chwili próby. Zawsze była sama, przeciw wojownikom, przeciw starszym, przeciw własnemu losowi. A teraz ktoś gotów był zaryzykować życie nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że tego chciał. Potwór ruszył naprzód, rozbijając drzewa jak patyki. Lena zrobiła krok do przodu, jej ciało napięło się jak łuk gotowy do wystrzały. Obok niej Piotr ustawił się tak, by odciągać uwagę, choć wiedział, że jeden cios mógłby zakończyć jego życie. Słuchaj mnie, zwróciła się do niego szeptem, nie odrywając wzroku od bestii. Jeśli ci się uda, biegnij. Nie oglądaj się za mną. Nie, odpowiedział stanowczo. Jeśli będę biec, to razem z tobą. Jej serce zabiło mocniej, silniej niż kiedykolwiek wcześniej. Nagle zrozumiała, że to nie siła mięśni ani szybkość była jej największą bronią. Była nią więź, która narodziła się między nimi, a której nic nie mogło już zatrzymać. Potwór ryknął i rzucił się na nich, a ziemia pod ich stopami zatrzęsła się jak w czasie trzęsienia. Lena wciągnęła głęboki oddech i przygotowała się na walkę, wiedząc, że ta bitwa będzie nie tylko próbą jej mocy, ale też sprawdzianem więzi, która właśnie zaczynała zmieniać jej życie.
Ryk bestii wstrząsnął doliną, a echo odbijało się od skał, jakby góry same drżały ze strachu. Powietrze zgęstniało, pachniało wilgocią, kamieniem i metaliczną wonią gniewu. Potwór szarżował, każdy jego krok wbijał się w ziemię jak młot, pozostawiając głębokie wyrwy. Lena poczuła wibrację w nogach, a jej serce uderzyło szybciej, przygotowując ją na nadchodzące starcie. Skoczyła na bok, pociągając Piotra ze sobą, gdy masywne ramię bestii runęło w dół, miażdżąc głazy na pył. Odłamki posypały się wokół jak deszcz ostrych noży. Piotr upadł ciężko, lecz podniósł się natychmiast, chwytając długi kij, który wcześniej wyostrzył ogniem. Nie miał złudzeń, że kij powali monstrum, ale mógł odwrócić jego uwagę. Lena! Z prawej! Krzyknął, widząc, jak bestia obraca się, by dosięgnąć jej pazurami. Posłuchała go bez wahania, uskakując we właściwym momencie. Jej ruchy były płynne, niemal nierealne, ciało napięte, oczy skupione na każdym detalu przeciwnika. Wiedziała, że bez planu nie wygrają. Jej siła była wielka, ale potwór przewyższał ją masą i brutalnością. Bestia znów uderzyła, tym razem ogonem, który rozciął powietrze jak bat. Lena skuliła się i przetoczyła po ziemi, a Piotr, wykorzystując chwilę nieuwagi stworzenia, podbiegł bliżej i wbił kij w miękkie miejsce pod łuskami, tuż przy stawie nogi. Potwór zawył wściekle, a Lena poczuła falę adrenaliny. To nie było zwycięstwo, ale dowód, że można go zranić. Dobrze! Krzyknęła, jej głos niósł się przez dolinę. Razem możemy go zatrzymać. Zwiadowcy z wioski, którzy stali na krawędzi lasu, przyglądali się wszystkiemu z mieszaniną strachu i nadziei, że monstrum dopełni dzieła. Ale kiedy zobaczyli, jak człowiek i wygnana wojowniczka walczą ramię w ramię, ich pewność zaczęła pękać. Potwór ruszył ponownie, tym razem celując prosto w Piotra. Lena rzuciła się przed niego, ramieniem odpychając go w bok. Cios dosięgnął jej, uderzając w bark z siłą, która niemal zmiażdżyła kość. Zawyła z bólu, ale nie upadła. Wyprostowała się i z furią chwyciła za głaz, większy niż człowiek byłby w stanie unieść, i cisnęła nim w głowę bestii. Uderzenie zatrzymało potwora na moment, a Piotr wykorzystał tę sekundę, by podbiec i dobić kij w to samo miejsce, w które trafił wcześniej. Walka stawała się desperacka. Lena oddychała ciężko, jej ramię drżało, a ból pulsował przy każdym ruchu, lecz spojrzała na Piotra i w jego oczach zobaczyła ogień, który nie pozwalał jej się poddać. Był przy niej, nie jako cień ani obserwator, lecz jako partner, gotów walczyć do końca. Kiedy potwór runął na kolana, rycząc wściekle, Lena wspięła się na jego grzbiet, wykorzystując każdy występ pancerza. Z ciała tryskała krew, ciemna i gęsta, a każdy jej krok zostawiał ślad na śliskiej powierzchni. Piotr rozproszył bestię, krzycząc i rzucając kamieniami, by dać jej szansę.
Na szczycie potwora Lena zebrała całą swoją siłę i uderzyła pięścią w miejsce, gdzie pancerz był najcieńszy. Raz, drugi, trzeci. Potwór zawył, zatrząsł się, a w końcu osunął się na bok z hukiem, który zagłuszył wszystko inne. Cisza, jaka zapadła, była niemal nienaturalna. Zwiadowcy cofnęli się, a Piotr podbiegł do Leni, która stała obok cielska bestii, zakrwawiona, drżąca, lecz wciąż wyprostowana. Żyjesz, wyszeptał, chwytając ją za zdrową rękę. Lena spojrzała mu w oczy i, mimo bólu, uśmiechnęła się. Wiedziała, że to nie koniec, że wojna z jej przeszłością dopiero się zaczęła. Ale po raz pierwszy w życiu poczuła, że nie musi stawiać jej czoła sama. Zapadła cisza, jakby cała dolina wstrzymała oddech. Ciało bestii leżało nieruchomo, a echo jej ostatniego ryku odbijało się jeszcze gdzieś daleko w górach. Zwiadowcy, którzy przybyli, by patrzeć na triumf potwora, stali teraz sparaliżowani, niepewni, czy mają uciekać, czy uklęknąć. Lena stała wyprostowana, zakrwawiona i zmęczona, z ramieniem pulsującym bólem. Mimo to w jej spojrzeniu nie było już strachu ani gniewu. Była spokojna, jakby wreszcie odnalazła swoje miejsce. Piotr podszedł bliżej, a kiedy ich dłonie spotkały się, nikt nie miał wątpliwości, że między nimi powstała więź silniejsza niż jakakolwiek broń. Jeden ze zwiadowców odważył się podejść o krok. Jego twarz była blada, a oczy szeroko otwarte. To niemożliwe, wyszeptał. Nikt nie miał prawa pokonać bestii. Nikt oprócz niej, odpowiedział Piotr spokojnie. Ale ona nie zrobiła tego sama. Te słowa rozniosły się po zgromadzonych jak echo. Zwiadowcy spojrzeli po sobie, a w ich oczach pojawił się cień szacunku, którego Lena nigdy wcześniej od nich nie zaznała. Niektórzy opuścili głowy, inni cofnęli się w milczeniu, jakby nagle stracili pewność, że ich świat stoi na solidnych fundamentach. Lena odwróciła się do Piotra. Nie wrócę tam, powiedziała cicho, wskazując na wioskę ukrytą w oddali. Nie po tym wszystkim. I nie musisz, odpowiedział bez wahania. Dom nie zawsze jest miejscem. Czasem to człowiek, przy którym możesz być sobą. Te słowa poruszyły ją głębiej niż wszystko, co kiedykolwiek usłyszała. Poczuła, jak ciężar lat samotności i odrzucenia powoli spada z jej ramion. Spojrzała w jego oczy i zobaczyła tam coś, czego nigdy wcześniej nie znała, pewność, że nie musi już walczyć o akceptację. Już ją miała. Gdy noc zapadła, usiedli razem przy ognisku, nieopodal martwego cielska potwora, które teraz było tylko cieniem dawnego strachu. Ogień trzaskał, gwiazdy migotały na czarnym niebie, a Lena oparła głowę na ramieniu Piotra. Zawsze myślałam, że moja siła jest przekleństwem, szepnęła. Ale teraz wiem, że była po to, by doprowadzić mnie do tej chwili. Piotr objął ją mocniej. A ja myślałem, że los zniszczył wszystko, co miałem.
Ale wtedy znalazłem ciebie. Ich dłonie splotły się, a cisza między nimi była pełna pokoju. Dolina, która była świadkiem krwi i strachu, stała się świadkiem narodzin czegoś zupełnie innego, nowego początku. Lena nie musiała już udowadniać swojej wartości. Nie była już wyrzutkiem ani potworem. Była kobietą, która znalazła miłość w miejscu, gdzie wcześniej znała tylko ból. A Piotr wiedział, że choć jego droga zaczęła się od katastrofy, doprowadziła go do największego skarbu serca, które biło obok jego. Tego wieczoru oboje zrozumieli, że przeszłość nie ma już nad nimi władzy. Przyszłość należała do nich, wspólna i silniejsza niż cokolwiek, co mogli sobie wyobrazić. A noc, która ich otaczała, nie była już mrokiem. Była obietnicą.